H P Punkt Zdrowia i Razem Przeciw Wykluczeniu przedstawiają.
Orgot, I'll give your C V to the Easter Bunny.
Kringle Crash. Kringle Crash. Main menu. Please be so good as to choose an option in this rather Christmassy menu by using your up and down arrow keys followed by enter.
Dawno, dawno temu, gdy zimy były srogie, śnieg leżał za progiem, banda przepracowanych elfów postanowiła wszcząć bunt. Stwierdziły, iż nie będą one pracować ponad swoje siły, dlatego zarzuciły to, co robiły i przedsięwzięły wojnę z Mikołajem.
No, tak mógłbym opowiadać, ale chyba nie o to chodzi. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kilka słów o grze Kringle Crash. Gra w klimatach zimowych, ale bardzo ciekawa. Jak mogliście się dowiedzieć z tego krótkiego wstępu, chodzi o to, że musimy pomóc Mikołajowi. Pomóc Mikołajowi w opanowaniu buntu, ponieważ nie zdąży on przywieźć prezentów na czas, jeżeli nie uzyska naszej pomocy. Grupa elfów faktycznie odmówiła współpracy i zamiast robić nowe prezenty, zaczęły niszczyć te już zrobione. Naszym zadaniem oczywiście jest ich powstrzymanie. Rozgrywka, to tak pokrótce jeszcze powiem, zanim ją pokażę. Rozgrywka trwa cztery minuty. Jesteśmy informowani o tym w trakcie, że zostały nam jeszcze dwie minuty, jedna minuta, trzydzieści sekund, dziesięć sekund. Naszym zadaniem jest zebranie prezentów, które leżą na ziemi i odniesienie je do bezpiecznego miejsca na saniach. Będziemy słyszeć też tam takie dzwoneczki. I przeszkadzanie elfom, które będą biegały i będą chciały nam zniszczyć te prezenty, które się pojawiają. W ciągu czterech minut musimy zebrać jak najwięcej prezentów, ale musimy też nie dopuścić, żeby zbyt wiele zostało zniszczonych, ponieważ od tego zależy ilość naszych punktów na koniec. Żeby gra mogła zostać uznana za wygraną, musimy ocalić minimum dwadzieścia pięć prezentów, no ale musimy też nie mieć ich tam zniszczonych. Za każdy uratowany prezent dostajemy sto punktów, za każdy zniszczony prezent tracimy punktów pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o klawisze używane w tej grze, to wszystko jest bardzo proste. Strzałkami w prawo i w lewo biegamy po takiej śnieżnej ścieżce.
Wbiegamy w prezent, nie musimy już nic naciskać. Na dźwięk, który będziemy słyszeć, zaraz go jeszcze pokażę. Wtedy go automatycznie podnosimy. I tutaj drobna uwaga, możemy podnieść maksymalnie trzy prezenty naraz. Gdy już mamy podniesione prezenty, biegniemy maksymalnie w lewą stronę i tam kontrolem możemy te prezenty wrzucić na sanie. Jeżeli będziemy gdzie indziej, w innym miejscu, nie maksymalnie w lewo, i naciśniemy kontrol, to sami ten prezent też zniszczymy. Oprócz tego właśnie są śmiejące się i dokazujące skrzaty, tudzież elfy, które też zbierają prezenty i biegną maksymalnie w prawo, gdzie wyrzucają je z wielką radością, aby je zniszczyć. Możemy te elfy powstrzymać, naciskając spację, jeżeli jesteśmy obok nich. Wtedy nokautujemy je na jakiś czas, tak żeby one chwilowo nam nie przeszkadzały, a jeżeli te elfy miały przy sobie jakiś prezent, to możemy go podnieść. Oczywiście, jeśli mamy jeszcze w rękach wolne miejsce. Klawiszem C sprawdzamy, ile mamy w ręce prezentów. Możemy mieć maksymalnie trzy. Klawiszem R sprawdzamy, ile prezentów już uratowaliśmy, natomiast klawiszem B sprawdzamy, ile prezentów zostało zniszczonych. Pokrótce chyba to wszystko. A jeszcze jedna ważna sprawa. Żeby poruszać się w tej grze, trzeba naciskać cały czas strzałkę w prawo lub w lewo. To znaczy, że przytrzymanie strzałki nie spowoduje tego, że na przykład biegniemy szybciej. Musimy naciskać strzałka, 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 zrobimy trzy kroki. Można jeszcze grę oczywiście zapauzować. Do tego służy klawisz P i wyjść z gry, do czego służy klawisz Escape. Mamy bardzo proste menu gry, które tutaj od razu Wam pokażę.
Start game.
Tutaj zaczynamy grę.
Speaker test.
Tutaj możemy sobie sprawdzić, czy mamy dobrze słuchawki założone.
Here, my friend, is the left. <coughs> That's right. Main menu. Please be so good. Start game. Speak. Learn game sound.
Tutaj będziemy mogli sobie wysłuchać dźwięków. Oprócz tego jeszcze mamy dziesięć najwyższych wyników, które możemy sobie wewnątrz zobaczyć.
High score list. Exit game.
I wyjście z gry.
Start game. Speaker test. Learn game sounds. Use your up and down arrow keys to select a sound and then press enter to listen to it.
No właśnie, strzałkami w górę i w dół przemieszczamy się pomiędzy dźwiękami, enterem odtwarzamy.
Gift.
To jest prezent. I tak jak powiedziałem, musimy w niego wbiec, żeby go zebrać.
Gift picked up.
Jeżeli go podniesiemy, usłyszymy taki dźwięk.
Gift put on the sleigh.
Jeżeli odłożymy prezent na sanie, to usłyszymy dźwięk taki. O właśnie, po lewej stronie.
Gift broken.
Jeżeli prezent zostanie zniszczony, to dźwięk będzie taki.
Return to previous menu. Main menu. Please be so good as to choose an option in this rather Christmassy menu by using your up and down arrow keys followed by enter.
Jeszcze przed samą grą kilka słów dosłownie o wydawcy. Gra należy do Blast Bay Studios. Oni stworzyli tę grę już dość dawno temu, bo w dwa tysiące dziewiątym roku. Można ją pobrać ze strony blastbay kropka com, ewentualnie jeszcze dopisać slash kringle podkreślnik crash kropka P H P i tam będzie strona gry, gdzie będzie krótki opis oraz przycisk do e, pobrania. Myślę, że możemy w takim razie zaczynać sobie grę. Tak jak powiedziałem, rozgrywka trwa cztery minuty. Nie możemy jej w żaden sposób przedłużyć. Musimy jak najwięcej prezentów odzyskać.
Start game.
No to chyba możemy ruszać. Tutaj będzie scenka początkowa. Możemy ją ominąć oczywiście enterem, ale wysłuchajmy.
It is Christmas Eve. Santa's elves have been working tirelessly all year to get everything ready for the big event, and they're just putting the finishing touches on everything. Or are they?
No właśnie, grupa elfów pracuje cały rok, by zdążyć na to wielkie wydarzenie.
Now, now, my dear helpers, sweat and toil, that's the spirit.
A tutaj słyszymy Mikołaja, który strofuje elfy, że nie wszystko robią tak dobrze, jak się od nich oczekuje.
Only one hour left. Wait there, old Rick. Be careful with that hammer. Some poor unfortunate child will be very unhappy. Hurry up now, all of you. We're running out of time. <laughs> Borgot! How dare you eat those? They're for a little girl who'll be without Christmas candy now. You will leave my employment at once. Go and work for the Easter Bunny. That'll teach you. <laughs> Oh, come on! I have to go out and load the last ones onto the sleigh. Get those gifts ready as soon as you...
O, jest bunt.
Did you hear that? The Easter Bunny! The Easter Bunny! That's the last straw! I've been working here for five hundred eighty-seven years, and then I have to go and work for the Easter Bunny! I won't stand for it anymore! We won't stand for it anymore! Who is it that does all the work? We! And who gets nothing of the reward? We! And whose turn is it to get revenge? We! We're gonna take all your gifts, you fat old idiot, and we're gonna get you also. Come on, lads!
Oh, no, you jolly well won't. I'll show you there's still some fight in the old man. This is war.
A więc mamy wojnę, proszę Państwa, i zaczynamy naszą rozgrywkę.
Loading. Please wait.
Bierzemy prezent, bierzemy drugi prezent i biegniemy w lewo jeden tutaj.
Tu jest prezent. Dobra, następny. O, tu jest skrzat. O, właśnie odzyskajmy ten prezent. O, weźmy ten prezent. Tego skrzata ogłuszymy i odbierzemy ten prezent. O, a teraz wyprzedzimy go. Bierzemy jeszcze ten prezent. O, już go nie weźmiemy. I teraz zobaczycie, jak będzie zniszczony prezent. Zobaczcie. O, i zniszczony. Chciałem wam pokazać. No nie da się uniknąć też tych prezentów zniszczonych.
Zero.
O, zniszczyłem przypadkiem prezent. Spacją tak mogłem ogłuszać te skrzaty.
Two minutes left.
Dwie minuty zostało. O, nie zdążyłem. Niewiele brakło. Trzy razy kontrol. Odzyskaliśmy jeden, drugi zniszczymy.
Three.
Oj, następny zostanie zniszczony.
One minute left.
Minuta.
One.
O.
Fourteen.
O, zniszczyli nam aż czternaście prezentów.
Thirty-seven. Thirty seconds.
Ten seconds.
Ostatnie już
Ho, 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 ho! That's what you get! Now stop wasting my time! I have a few million miles to travel tonight! Oh. Borgot, I'll give your C V to the Easter Bunny! <laughs> Merry Christmas!
I zwycięstwo. Czyli mamy więcej uratowanych niż zniszczonych. Zaraz nam to zresztą zakomunikują.
Gifts recovered forty-four.
czterdzieści cztery uratowane, dwadzieścia zniszczonych.
Gifts broken twenty, for a total of three thousand four hundred points.
trzy tysiące czterysta punktów.
Hey, you know what? Getting over forty gifts is rather impressive in my book. Here's some bloopers from the making of the game.
Dostaniemy taką scenkę.
Whose turn is it to get revenge? Whee! We're gonna take all your gifts, you fat old idiot, and we're gonna get you also. Come on, lads, come on! Oh my god. Oh my god.
Whee!
Oh my god. I feel like such an idiot. <laughs> Thank you.
Idiot. Whee! If anyone hears that, they're gonna be calling the special police now.
Uh, <laughs>
<laughs>
You sound like an idiot.
Thank you.
Okay.
Okay, now what am I doing?
The dying sound, he goes like, like, ugh.
Okay, like, like, ooh.
Yeah, that's great. Okay, yeah.
Is it okay? Yeah.
And then um, it's when he grabs a gift, that's like a, aha!
Yeah. Ha ha!
What? Ho ho!
Okay. Ha ha!
Okay.
<laughs> Is that okay?
Yeah, and then um, when he when he manages to get away, there'll be like a hey, <laughs> because he's running off.
Oh, how would I do that one again? Oh, right, okay. <laughs>
Try again. Once more. Yeah, that's good. <laughs> Okay.
Okay.
Main menu.
I taka,
Please be so good as to choose an option in this rather Christmassy menu by using your up and down arrow keys followed by enter.
i taka scenka z tego, jak nagrywali w nagrodę, że uratowaliśmy ponad czterdzieści prezentów. E, oczywiście gdybyśmy przegrali, no to byłaby, byłoby troszeczkę inne zakończenie. A tutaj e, ta ciekawa końcówka tam, gdzie on krzyczy, że przekaże C V tych elfów do Królika Wielkanocnego, <laughs> czyli swojego konkurenta. No, e, to taka jest ciekawostka. E, I co? Chyba o tej grze tyle wystarczy. Myślę, że widzieliście, jak się w to gra. Tak naprawdę gra bardzo prosta. Myślę, że nie raz i nie dwa pojawi się na naszych turniejach i będziecie mogli z zadowoleniem ratować prezenty albo nokautować elfy. <laughs> Co kto lubi. W takim razie dziękuję Wam za dzisiaj.
Exit game.
Zapraszam na kolejne tutoriale i zapraszam też na obserwowanie nas w mediach społecznościowych, szukanie informacji o kolejnych turniejach. Trzymajcie się.
Thank you for playing and Merry Christmas. No, I have to practice. Bye.